Minęła 16, to oznacza, że w TVN24 czas na fakty po południu. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. Najważniejsze tematy w skrócie to na początek. Nie bardzo wesołe, bo bardzo drogie, najdroższe od lat. Święta za miesiąc, a już dziś wiadomo, że wydamy na nie rekordowe kwoty. Drożyzna w sklepach drenuje kieszenie od pewnego czasu, inflacja galopuje, a do tego złoty tonie. Nasza waluta słabnie i to już mocny trend. Nie tylko kredytobiorcy mają powody do zmartwień. W wielu domach listy do Mikołaja trzeba będzie poważnie zweryfikować. Katarzyna Gozdawa-Litwińska. W przypadku czwartej fali rząd wybrał taką strategię na przeczekanie. Nadal wzrosty, bo teraz o czwartej fali mówić będziemy, ale dynamika trochę spada. Resort zdrowia szuka takich optymistycznych przesłanek w najnowszych danych pandemicznych. Lekarze ich nie znajdują, bo trudno znaleźć szpitale, które nie martwią się napierającą falą pacjentów. Zajętych jest prawie 3/4 łóżek covidowych i zajmują je niezmiennie głównie osoby niezaszczepione. W kwestii obostrzeń dla niezaszczepionych właśnie wciąż bez zmian. Decyzji nie ma, jest zapowiedź dla tych, którzy szczepionkę przyjęli. Trzecia dawka być może o miesiąc wcześniej niż wcześniej przewidywano. Maria Bilińska.